Co za pogoda! Połowa kwietnia. Jest chłodno, wieje, leje, ale też potem świeci słońce, więc po prostu naprawdę kwiecień, plecień.
To wszystko.
Przeplata konkretnie, tylko żałuję, że przeplata akurat teraz, bo liczyłam na kolejny przepiękny, ciepły weekend na urodzinki Dalusi. Tutaj, wiecie, grill był w planach, a nie zostaje nam nic innego, jak po prostu przygotować w domku dekoracje dla Daluchy. Ale no dobra, niech tak będzie. My uciekamy na pocztę, bo wysyłam paczkę. Mój mąż się śmieje, że kręcę biznesy. Ale co no, trzeba. I uciekamy do Biedronki po masło. Także dobrze, że zwolniło mi się miejsce w... Gdzie? W zamrażarce. To będę mogła zamrozić sobie masełko. I co? I chyba nic więcej. A, chleb musimy kupić i to by było tyle. A dzisiaj uskuteczniam taki trening z Burpee Girl. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie. Rozweselmy sobie trochę ten pochmurny jak na chwilę obecną dzień z zupą pomidorową. Z pomidorów na koncentracie, bo moje dziecko powiedziało, że nie lubi zupy pomidorowej z pomidorami, więc jest bez pomidorów.
Okej, ja się troszeczkę ogarnęłam, umyłam włosy, siebie po treningu. Powiem Wam, że ten trening był naprawdę bardzo fajny, taki mocno energetyczny. I obejrzałam z dziewczynkami Barbie, bo teraz jakoś tak jest, jeśli chodzi o bajki, to wjechało Barbie i Dzieciaki Straszaki, ale ja wiem, że jeśli chodzi o jakieś takie bajeczki, seriale animowane, filmy animowane, to jest, wiecie, takie wszystko <laughs> zatacza koło, zaraz wrócimy znowu do oglądania pewnie Luki, Uniwersytet Potworny i tak to, co było grane niedawno, po prostu do nas powróci. Wróciła w sumie Frytka i Kartofelcia. Maszy dawno nie było, a pamiętam, że Lila po prostu uwielbiała Maszę. No ale dobra, jakby do <laughs> rzeczy, bo ja nie odzywam się też po to, żeby Wam zdawać relacje z tego, co obecnie oglądają moje dzieci. Tak, jestem na górze, pogoda jest tragiczna, ale leje teraz. Ale pomyślałam, że to jest w sumie idealny czas, żeby ogarnąć. Wow! Ale mi pięknie podleje wszystko, czuję, że jutro po prostu tak mi rośliny pójdą w górę. Pomyślałam, że to jest bardzo dobry czas, żeby w końcu troszeczkę wziąć się za ogarnianie, bo jakoś tak za dużo tutaj jest wszystkiego, jakichś kubków, śmieci, rzeczy poprzynoszonych w międzyczasie. I czas najwyższy zrobić z tym porządek, włączając w to oczywiście szuflady. Zamówiłam W zasadzie tak, złożyłam dwa zamówienia. Pierwsze na 5, 10, 15, drugie na Sinsayu i jutro jeszcze chcę jechać do Lumpa. Ostatni raz w tym miesiącu, nie wiem, jak będzie w maju. W każdym razie wiem, że jutro mam taki dzień, że mogę sobie czasowo na to pozwolić, więc po prostu śmignę. I chcę też zrobić taki mały rekonesans. Czego tak naprawdę powinnam szukać? Wiem, że mamy deficyt krótkich spodenek. I to na pewno muszę znaleźć. Sukienki, bo na sukienki są po prostu orane. I jeśli znajdę jakąś piżamę, to też będę naprawdę przeszczęśliwa. Znalazłam fakt faktem za jakieś takie, nie wiem, 16-18 zł piżamy dla dziewczyn, więc one na pewno będą. Ale wiadomo, co to jest jedna piżama? No nic. I w ogóle właśnie tak powiem Wam, że ostatnio siedziałam i dumałam, i dumałam. Myślę sobie, kurczę, tak zrobiło się mega vlogowo, że ja sama po prostu mam takie, ile można? No ile? Kimże ja jestem i co ja w tym życiu robię? Żeby tak, wiecie, katować Was. I zaczęłam myśleć i w sumie taką moją <laughs> pierwszą myślą było spróbuj znowu z tym jedzeniem. Parę razy ci już wyszło. Więc być może zrobię taki klasyczny cały dzień jedzenia. I chciałabym zrobić też 5 propozycji śniadań, bo bardzo często pojawiają się pytania, co zrobić dzieciakom na śniadanie. U nas śniadania raczej nie są dzielone na śniadania dziecięce i śniadania dorosłe, więc no zobaczymy. Aczkolwiek ja już parę razy mówiłam, że zawsze mam, nagram, zawsze mam takie myśli, że to jest bez sensu, bo przecież ludzie to wyśmieją, bo to jest taki banał, że z czym? Do kogo? Jak? Ale spróbujmy. Najpierw ten cały dzień jedzenia właśnie, żeby tak, wiecie, było różnorodnie. A później właśnie może te 5 śniadań. I co? No i właśnie oczywiście jeszcze zapewne wskoczy lump haul, bo mam naprawdę zebrane trochę rzeczy. Zbierałam je od grudnia, więc no koniec końców trochę tego jest, ale wydaje mi się, że to są naprawdę fajne rzeczy, takie, no, które jak ja je znalazłam, to się bardzo cieszyłam, że wow, znalazłam taką fajną rzecz, kurczę, jakie to jest super. Więc mam nadzieję, że Wam też się to spodoba. I jeszcze wymyśliłam 3 razy 3, czyli wybiorę 3 rzeczy z mojej szafy, które potem wystylizuję na 3 różne sposoby. Do każdej rzeczy właśnie będą po 3 stylówki. I wzięłam takie ubrania troszeczkę cięższe. Wiadomo, że tutaj nie chcę wziąć białej bluzki, no bo no wiecie, o co chodzi. Tylko coś takiego mniej może oczywistego i no zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekam na mojego operatora, montażystę, kamerzystę, producenta i tak dalej, i tak dalej. Jak wróci i jak tylko pogoda się nieco uspokoi, to myślę, że ruszymy, a teraz ja ruszam do akcji.
Tutaj pyk nadajemy, a tutaj odbieramy. Ach ty, od skubańcu. My dojechałyśmy sobie do Olsztyna. Mam już obcykaną taką super ekstra trasę. A teraz idziemy po bilecik i idziemy na shopping lumpowy, ostatni póki co, ale stwierdziłam, że wolę przyjechać, porównać ubranka, które tutaj złapałam z tymi, które zamówiłam i najwyżej oddam te, które zamówiłam. Także dajcie mi znać, czy macie swoje tak zwane comfort food. U nas super sprawdza się brokuł w połączeniu z jajkiem sadzonym. Dziewczynki to pięknie jedzą, robi się szybko, więc ja dość <laughs> często na to stawiam. Dobra, ja może Wam jeszcze pokażę, bo rano odbieraliśmy paczkę, więc co w tej paczce? Widzę, że mnóstwo śmieciuchów. Duży karton po prostu, jak na takie drobiazgi. W każdym razie brakowało mi jeszcze trochę rzeczy do urodzin Dalusi, między innymi tych mini pojemniczków. Z tych moich zostało mi ich chyba 24 dosłownie, więc stwierdziłam, że po 12 na każdy deser może być trochę mało. Więc domówiłam. To jest w ogóle świetna opcja na wszelakie przyjęcia, a u nas trochę chyba tego będzie. Nie zamawiałam jeszcze czegoś? Łyżeczki właśnie do tych mini porcyjek, ich jest też 50. Więc myślę, że będą akurat. Ja w ogóle te pojemniczki, moja koleżanka się śmieje, ale ja te pojemniczki na przykład jak w domu jemy, to wrzucam je po prostu do zmywarki. A i znalazłam jeszcze coś takiego, to też wygląda bardzo fajnie. To są tutaj takie jakby plastikowe pucharki, takie na nóżce. I to nie będzie do czerwonego wina, tylko też myślę, że tutaj spoko by wyglądały deserki, tylko właśnie to ma troszeczkę większą pojemność. I myślę, że fajnie by tutaj właśnie wyglądały jakieś kąski, nawet wiecie, takie może bardziej na wytrawno, na zasadzie właśnie hummus, jakieś tam papryczki, ogórki, marchewki. Myślę, że spoko by to było. Więc zaraz to rozpakowuję i zabieram się z dziewczynami, bo dzisiaj umówiłyśmy się na pracę.
Mama, to jest wyspa dla piratów.
Tak, my robimy dzisiaj wyspę dla piratów, potem możemy wzbogacić oczywiście naklejkami. Lila narysowała przepiękną wyspę i pomogła przy okazji trochę Dalusi, prawda?
Prawda, mamo?
To ja też rysuję moją wyspę.
Skarby, skarby!
Coś nam z tego wychodzi. Lila ma tutaj swoją wizję, że część piratów jest na statku.
Skarby, skarby, skarby!
Ja mam taką wizję i Dalusia ma swoją. Pokażesz, kochanie, swój pomysł?
Taki mam pomysł.
Położysz tutaj? A Dalusia ma taki pomysł.
Taki pomysł.
Proszę, kochanie, dokończ.
Przyznaję się bez bicia, że dzisiaj bardzo mało się odzywam, ale jak wpadłam w te lumpy, powiem Wam, że wow, naprawdę wyszłam tak zadowolona. Po prostu to, co gdzieś tam chodziło mi po głowie, czyli taka bluzka, kamizelka, złapana. Rzeczy dla dziewczyn na lato, złapane. Ja jeszcze w ogóle <laughs> jestem taką kiepską klientką, bo zawsze podchodzę do tej takiej wagi kontrolnej i po prostu sprawdzam, co ile waży i analizuję, czy jestem w stanie tyle za to zapłacić, w sensie, czy ta rzecz jest tyle warta. I wiecie, jak tam mi bluzki wychodziły po 4, 5, 6 złotych. Myślę sobie, bierę, oczywiście, że bierę. I tutaj znowu powtórzę się z tym, ale wiem, że czasem właśnie spotykam się z tekstami, że za takie pieniądze to lepiej kupić w Sinsayu nowe. Ja jakby, okej, rozumiem, że ktoś tutaj chce koniecznie mieć nowe i jakby ja też rozumiem, że jakby przepłacanie przy rzeczach używanych nie do końca każdemu się kalkuluje. Aczkolwiek powiem Wam, że ja w lumpach kupuję dużo na przykład marki Next, H&M i ja widzę, jak one zachowują się po praniu, bo wiecie, ja mam rzeczy z lumpa, które nosiła Lila, które potem nosiła Amelka i które potem nosi Dalia i które ciągle wyglądają. A mam też właśnie rzeczy z tego Sinsaya, gdzie ja nie powiem, że ja nie kupuję, bo ja oczywiście kupuję, no bo nie wiem, jeśli coś mi jest potrzebne, no to zamawiam z kodami rabatowymi, bo po tych normalnych cenach to tak średnio najeżdża. I co? A no i właśnie widzę, jak te rzeczy się zachowują. Mam też trochę rzeczy z 5, 10, 15 i też widzę, że tu jest troszeczkę cieńszy materiał. Nie przy każdej rzeczy, bo tam też są jakieś podmarki, no ale wiele ma taką cienką tą bawełnę. Więc wiecie, każdy ma też jakby swoje typy i sposoby. Ostatnio też właśnie rozmawiałam z koleżanką i ona mówiła, że na przykład jak robi zakupy, to robi raz, a konkretnie wydaje potężne pieniądze, bo tutaj nie mówimy o setkach, ale tu już mówimy o tysiącach. Dzień dobry, była zjedzona, więc teraz kawka. I stwierdziłam, że zagrzeszę okrutnie i położę sobie tego wafelka z toffee. I zaraz lecę troszkę ogarnąć, bo mam wrażenie, że chciał, nie chciał, dom stoi na głowie. Szybko muszę się chować. Licz!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
To jest tak. A! Znalazłaś mnie! Znalazł kogoś. A! To jest
A, znalazłaś mnie! Super!
Kogoś tu.
Kogoś jeszcze brakuje, chyba pandy.
Panty?
Znalazłaś pandę! Juhu, są wszyscy!
A teraz...
Piję koktajl, idę pod prysznic i pakuję paczki, bo mam dwie jeszcze dzisiaj do ogarnięcia. A już ja się cieszę! Powiem Wam, że autentycznie każda rzecz mniej. Jak widzę informację, że moja rzecz została sprzedana, to jest takie super, bardzo się cieszę, dziękuję serdecznie. Cieszę się, wiecie co, nawet nie ze względu na jakiś tam zarobek, bo umówmy się, sprzedaję te rzeczy raczej za 12, sorry, mam jedną rzecz za 20 zł, ale to jest funkielnówka, zabawka w opakowaniu. Więc no, dominują raczej rzeczy za 5, 4 złote, 7, więc nie są to jakieś gigantyczne kwoty. Oczywiście z tego też się może uzbierać coś fajnego, ale najbardziej cieszę się z tego, wiecie co, że mogę to puścić dalej w świat i tak widzę, jak nawet ten stosik książek tak powolutku maleje i to jest takie perfekto. Jak to się mówi? Outfit check. Ale powiem Wam, że podoba mi się to, jak dzisiaj wyglądam. Nawet, wiecie, jakby poza strojem, ale podoba mi się po prostu dzisiaj, czuję się miodzio ze sobą. Tak, postawiłam na bogatość, czyli mam takie duże kolczyki. Mam naszyjnik 1, naszyjnik 2, taki ważkowy klimat. Ale no cóż, no podoba mi się to, więc tak właśnie będzie. Mam taką bluzkę z długim rękawem, gładką, zwykłą, prostą i mam moje nowe spodnie Sinsaya. Nowe, nie nowe, kupione w marcu, mam je w sumie dzisiaj po raz pierwszy na sobie. Ich jedynym minusem jest długość. Muszę je oddać trochę do skrócenia, no bo no niestety Sinsay robi ubrania na rzeczy trochę wyższe niż 1,63 m, a właśnie tyle mam. Ale uważam, że są spoko, są czymś innym niż najczęściej noszę. W ogóle podobają mi się tutaj te guziki. Jakoś tak czuję się po prostu dzisiaj fajnie. I uciekam po Lilę do przedszkola i idziemy na pocztę, bo przyszła do Lilianki paczka, jej nagroda w konkursie. Jestem sama bardzo ciekawa, co to jest takiego i myślę, że Lila będzie się bardzo cieszyć, że przyszło coś zaadresowanego do niej.
O.
Nie wiem, co to jest.
A tu jest chyba kilka.
Czekaj, pomogę ci jeszcze tu. I teraz możesz wyciągać.
Wow.
Suseczki! Dla mamy. To są suseczki.
No popatrz, kochanie, dostałaś książeczki.
Suseczki! Mucha!
Idziemy od razu za ciosem, wyciągamy rzeczy z 5, 10, 15.
I my ułożyliśmy to.
Bardzo piękne.
Także mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Lila robi przegląd.
Wow!
Wow!
Wow! Nie uwierzę! O to nie uwierzę.
<laughs> Oczom nie wierzysz. I kurtki. Także takie szalone zakupy.
A co to jest?
Widzę, kochanie.
No i prezencik.
A co to jest?
To jest, kochanie, prezent na urodziny.
Mamo, pokaż.
Ja się od razu pochwalę świeżym pazurem.